Cześć, witajcie! Dzisiaj światowa premiera monety 1 zł 2022. Tak powiem kolokwialnie, światowa premiera, ale jest to tak zwana premiera. Jakby to nie patrzeć na to, 1 zł 2022 jest już od jakiegoś czasu, od paru tygodni pojawiła się ta moneta. O czym to będzie świadczyć, że już początkiem lutego mamy monetę 1 zł 2022? Najprawdopodobniej o bardzo wysokim nakładzie tej monety. Jest to już druga moneta z tego rocznika. Pierwsza to była moneta 50 groszy 2022. Zobaczmy awers. A więc mamy tutaj awers monety 1 zł 2022, obok po prawej 50 groszy 2022. Pojawiły się już na rynku. Słuchajcie, od razu trafił mi się jakiś mini destrukt tam u góry, koło orła, koło głowy orła po lewej stronie na złotówce jest jakiś mały zadziorek. Ale mniejsza o to, jest to raczej w normie. Słuchajcie, od teraz zbieramy tutaj informacje na temat, kto znajdzie, pisze województwo, kto znalazł w obiegu złotówka 2002, 50 groszy 2002, bądź inny nominał. Do czego to służy? To nie chodzi o to, że ta złotówka będzie coś dużo warta, bo raczej wątpliwe to jest, ale zbieramy informacje, jak często trafiamy w obiegu. W 2020 przewidzieliśmy 5-złotówkę 2020, że będzie niska. Rok temu przewidzieliśmy 2 grosze 2021, że będzie dość niski nakład. I w tym roku również przewidzimy poprzez nas na tym kanale, wpisując i sprawdzając, które nominały trafiają się, a które najrzadziej. Być może w tym roku wystrzeli jakiś fajny nominał o niskim nakładzie. Oscylowałbym w monety groszowe, ponieważ coraz mniej one są potrzebne, ale być może się mylę. Słuchajcie, kto coś znajdzie w obiegu, pisze pod tym filmem. Zaczynamy zbierać i kompletować informacje na temat nakładów monet 2022. I tu mamy skalę makro, ten zadzior, okazuje się, że to jest chyba ubita moneta, a więc już na starcie moneta jest ubita. Także widzicie, jeżeli ktoś by szukał do wysokich not monet, no nie jest to łatwe, bo będzie się Wam trafiać dużo monet porysowanych. Oczywiście technologia ta sama co rok wcześniej, czyli stal powlekana. Pod światło jest to po prostu jeden wielki matowy połysk. I słuchajcie, numizmatyka zaczyna się dziś, slogan tego kanału. Dzisiaj zaczynamy zbierać zabezpieczenie w holderach, żeby te monety dalej się nie niszczyły. No i wkładamy to do takich albumów. Albumy na monety, na banknoty zakupicie w firmie snumizmatyka. Link do sklepu poniżej. 10% zniżki na kod zakapior 2022. W zeszłym roku zbieraliśmy cały rocznik. Teraz znowu, mam nadzieję, wyjdzie cały rocznik, żebyśmy my, kolekcjonerzy, mogli się cieszyć, a być może trafi się jakaś perełka.
Pod ostatnim filmem było znowu pytanie, skąd wziąć woreczki 5 zł 2020? Przecież to było takie łatwe, odłożyć, kupić, schować. No właśnie, to było takie łatwe. Sami sobie odpowiedzcie na pytanie. Numizmatyka zaczyna się dzisiaj. Warto zaczynać zbierać monety. Być może któryś rocznik będzie jakimś inwestycyjnym trafem, a być może po prostu zbieramy, żeby mieć wszystkie roczniki. Natomiast do osób, które zaczynają, warto inwestować w monety, zbierać po kolei każdy, licytować, bo niektóre roczniki, jak wiecie, już osiągają horrendalne ceny. Ta sama złotóweczka, no trochę inna, miedzioniklowa, 1990, wiecie, że minimum 600-700 zł na kup teraz, w licytacjach około 400-500. To tyle, trzymajcie się, zapraszam do playlist, do filmów w opisie, do następnego, hej. Dwie pozycje z 9 już zapełnione.